Siemanko wszystkich, z tej strony Leszek. Ostatnio będę w sklepie, idę sobie, patrzę, a tutaj nowiuteńki dodateczek do gry Paint.
Mists of Colors.
Wtedy myślę sobie, nie no, muszę koniecznie kupić, no co to jest te kilkadziesiąt złotych, kilkadziesiąt złotych w stosunku do naprawdę świetnego dodatku. Poza tym gra jest też genialna. Dlatego teraz y, chciałbym omówić y, nowe elementy, które zostały dodane w tej grze, dlatego w tym przypadku sobie stwórzmy nowy świat. Yy, sobie tutaj stworzymy zaraz, gdzie tutaj to było, dobra, nowy świat już mamy, teraz właściwości, może stwórzmy sobie świat tak proporcjonalnie pięćset na pięćset, myślę, że to powinno wystarczyć. Ok, przechodzimy sobie. Dobra, pierwszy element, jaki dodali, naprawdę jest to świetny element, myślę, że przypadnie do gustu każdemu. Nowa nacja, to jest naprawdę piękne, nowa nacja, nacja, pędzel do akwareli. Naprawdę, jego możliwości, no jest tyle, że naprawdę jeszcze sam wszystkich nie wykorzystałem. Ok, jak widzicie, ten pędzel niby tutaj taki jest troszeczkę taki jakby rozmazany, więc ta nacja nie wygląda na silną, ale możemy się przyjrzeć i gdy bardziej będziemy nacierać, im bardziej nacieramy, tym właśnie większa jest nasza nacja i tym bardziej robi się ona mm, po naszej stronie. Dlatego właśnie to jest taka specyficzna nacja, specyficzna i no, wypada, wymaga też dużo zaangażowania grając z nią oraz dużo sprytu, ale naprawdę jest świetna i ma wiele możliwości. Ok, dodano również edycję kolorów, można sobie edytować kolorki, wtedy tego nie było, mieliśmy tylko kilka podstawowych kolorów, teraz można je edytować, naprawdę jest to genialne, ale niestety ta funkcja jest płatna. Ta funkcja jest płatna, każda edycja, nowa edycja kosztuje tam, no te kilka groszy, można powiedzieć, w sumie nie jest tak źle, na głównej stronie naszej gierki możemy to sobie zobaczyć i kupić. Ja jak na razie zakupiłem sobie tylko trzy kolorki nowe i tutaj wam omówię jeden z nich, sobie tutaj zrobiłem taki kolorek. Zrobimy sobie może teraz tak. I teraz mamy taki, yy, o przepraszam, nie wyszło mi, widzicie, to jest taki nowy jeszcze i to ten tego, tak mi nie wychodzi troszkę, ale myślę, że myślę, że w końcu to ogarniemy, prawda? Więc wyszło nam coś takiego yy, i sobie wtedy tutaj tak robimy, ładnie tutaj zaraz weźmiemy sobie pędzelek. No gdzie to jest? To, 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 to. A, bo to tutaj, a, bo to już mi się zapisał ten kolor, takie sprytne jest. Dobra, mamy nasz kolorek. Yy, pędzel do akwareli, tutaj nowa nacja przedstawimy i widzicie, że to jest taki teraz fajny, taki fajny kolorek, taki bardzo przyjemny, yy, nie razi, aczkolwiek yy, ma on kilka buffów, dostał kilka buffów. Yy, no i dzięki temu po prostu jest on silniejszy, widzicie to jak naciera ostro, o. I właśnie to jest o tym, to o czym mówiłem, widzicie? Tutaj tak niby, mm, tak nie zajmuje to dobrze tego terenu, ale po kilku już natarciach tutaj tak ostro już wtedy dużo lepiej to wychodzi.
Dobra, przejdźmy dalej. Dodano również genialną funkcję, jest to naprawdę jedna z lepszych funkcji, wcześniej tego nie było, jest to świetne, można zmieniać, yy, zmieniać pole walki, można je obracać, naprawdę jest to świetne, zobaczcie, tu jest taka funkcja nowa, tutaj obróć. I można na przykład sobie zrobić obrót w prawo o dziewięćdziesiąt stopni. Widzicie, no to jest genialne. Jeżeli gracie na dwu, we dwóch przy jednym komputerze, naprawdę jest to genialne, daje to wiele możliwości. Yy, taki, taki właśnie obrót. sto osiemdziesiąt, no dowolnie tutaj sobie można obrócić. Można przerzucić to w pionie, można przerzucić to w poziomie. Naprawdę genialne, genialne, bo wtedy to był taki właśnie problem, że no tak, ja bym chciał na przykład nieraz być na dole, a mój kolega też by chciał być na dole, no a teraz możemy być razem, można powiedzieć, na dole, ponieważ przy mojej kolejce może, mogę sobie wtedy zamienić, dlatego naprawdę jest to świetne, no coś niesamowitego, naprawdę. Dobra. Ostatnią rzecz, jaką dodali, która naprawdę jest rewolucyjna, i teraz y, dzięki temu, że dodali to w tej grze, dodają to również do innych gier tego typu. Y, dodali zmiana rozmiarów pola walki, zmiany roz-, możliwość zmiany rozmiarów pola walki. No naprawdę jest to świetne, no <clears throat> bo widzicie, na przykład wygramy już jakąś grę, ale jesteśmy potężni i chcemy sobie no dalej tam, wiecie, pograć jeszcze troszeczkę, prawda? To teraz nie musimy robić nowej planszy, coś tam motać się i w ogóle, tylko wystarczy przeciągnąć to troszeczkę i mamy większą planszę, no po prostu no to jest genialne, nie wiem, kto mógł na to wpaść, ale to jest genialne. Naprawdę wniesie bardzo dużo do gry, jest to świetne, ponieważ widzicie, teraz możemy tutaj sobie znowu zajmować nowe tereny, możemy tutaj sobie ładnie tworzyć, może przejdźmy do jakiejś starej nacji, na przykład zwykły, nie, przepraszam, łówka nie chcę, ja chcę na przykład pędzel. Widzicie, no można sobie teraz tutaj tworzyć nowe, naprawdę jakieś fajne takie nacje. Dlatego myślę, że to jest naprawdę genialna rzecz, którą mogli w ogóle zastosować w tej grze. Co tutaj jeszcze takiego zmienili? Yy, o właśnie, mamy tutaj na przykład takie strzałeczki. Strzałki, okej, są stare. Ale teraz, widzicie, na przykład źle zrobiliśmy strzałkę i myślimy, no kurczę, możemy ją tylko przestawić, ale nie możemy jej obrócić. I teraz właśnie możemy to zrobić. Widzicie, możemy to w bardzo prosty sposób dzięki funkcji obróć. Można nie tylko obrócić planszę, ale również całą strzałkę. No jest naprawdę to genialne. I nie wiem, nie wiem, po prostu to ma takie zastosowania, że świetne po prostu. Dlatego nie trzeba sprzedawać teraz naszej nowej zakupionej strzałki, tylko możemy ją po prostu sobie przesunąć i to jest genialne. Uwielbiam tę grę. To by chyba w takim razie było na tyle z nowych rzeczy, które dodali. I mam nadzieję, że tutaj panowie yy, z Drate'a dadzą radę i coś jeszcze dorzucą. Yy, myślę, że będą kolejne dodatki do tej świetnej, wspaniałej gry. Ma ona wielkie, wielkie naprawdę możliwości. Yy, inne zmiany możecie, znaczy inne, przepraszam, nie inne, tylko te same zmiany, ale lepiej opisane, bo może ja tutaj czegoś zapomniałem dopowiedzieć. Możecie sobie zobaczyć na głównej stronie Paint i tam wszystko myślę, że powinno być.
Mists of Colors.
Póki co, ja się z wami żegnam, to z mojej strony byłoby na tyle.
No i do, zachęcam was gorąco do zakupu tej gry, bo te kilkadziesiąt złotych to jest nic w sumie w porównaniu z tym, co to daje ten nasz świetny dodateczek. I w sumie to by było na tyle, więc do usłyszenia, do zobaczenia!